Z tej strony Tomasz, dawno mnie nie było. Na dzień dobry Monsterek. Bez Monsterka nie ma życia. Pozwólcie, że sobie chlipnę. I oczywiście A K czterdzieści siedem. <laughs> Zapalniczka jakby co. Krótki odcinek. O kurde, by się Monster wylał. Krótki odcinek. Na kilka, przez kilka minut wytłumaczę Wam, jak działają wybory w Stanach Zjednoczonych, wybory prezydenckie, ponieważ działają troszkę inaczej jak w Polsce, jest to bardziej skomplikowane, jest zakręcone. Osobiście mi się to, to specjalnie nie podoba, ale co to było? Coś tam wyje, jakiś pies. Nie wiem, czy to słyszycie, czy jest to kojoty? To są kojoty. Rzecz w mordę. Nie wiem, czy wy to słyszycie albo nie, ale ja, ja się chyba zmywam stąd. <laughs> Kurde, jakaś akcja. Okej. No nie mogę się skupić na to. Jesus. What the hell? <laughs> Okej. What the hell? Okej. <laughs> Wracamy do tematu, ponieważ Monster się studzi. E, więc w listopadzie są wybory prezydenckie. E, wytłumaczę wam szybko, jak to działa i wtorek ja będę osobiście głosował, ale mam tutaj przykładową kartę do głosowania. Pokażę wam, jak ta karta wygląda, ponieważ w Stanach można głosować e, osobiście lub drogą listowną. E, tradycyjnie sobie tak pokazowo wam zagłosuję z tej karty, ale wtorek osobiście chcę pojechać. A więc, żeby głosować w Stanach Zjednoczonych, trzeba być obywatelem amerykańskim i trzeba być zarejestrowany, aby móc głosować, a więc e, posiadacze zielonej karty nie mogą głosować, tylko obywatele. Bez względu na to, czy tu się urodziłeś, czy uzyskałeś obywatelstwo, możesz głosować. Musi być pełnoletni i musi być zarejestrowany do głosowania. Aby się zarejestrować, e, można się do D M V wybrać, e, w którym można się osobiście jako osoba głosująca zarejestrować, lub w D M V można taki dokument pobrać, który wysyła się pocztą. Co tu się dzieje? Jezus, jakieś odgłosy tu są. Lub można taki dokument pocztą wysłać, to jest za darmo taka wysyłka, aby się zarejestrować jako demokrata czy republikanin. A więc tyle ogłośnie, kto może głosować. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych odbywają się co cztery lata. E, osoba, która kandyduje, musi być w Stanach urodzona. To nie mogą być osoby, które otrzymały obywatelstwo drogą naturalizacji. A trzeba być w Stanach urodzony. O ile pamiętam, trzeba mieć skończone trzydzieści chyba trzy albo pięć lat i przez czternaście lat trzeba mieszkać w Stanach i taka osoba może się ubiegać. Z reguły są dwie, dwie partie, są dwie partie polityczne są w grze, to jest partia republikanów oraz demokratów. I na początku są tak zwane primaries. W primaries Partie muszą, każda partia republikańska i demokratów e, dają kandydatów. Jeden z tych kandydatów tylko może e, ubiegać się o nominację do wyborów prezydenckich. Czyli przykładowo w Partii Demokratycznej jest, e, to tam jest Hillary Clinton, e, Sanders, no tylko dwóch tam jest. W Partii Republikańskiej tych kandydatów tam było w cholerę, kilkanaście ludzi chyba tam było. E, wszyscy się wycofali i został tylko Donald Trump. I jak to wygląda? Na początku, na początku są primaries, czyli jak mówiłem, każda z partii musi wybrać jednego z kandydatów i aby taki kandydat mógł, mógł zostać wybrany w tych primaries, musi otrzymać odpowiednią ilość delegatów. Każdy stan ma odpowiednią ilość delegatów i w, od roku w poszczególnych stanach są robione e, tak, tak zwane prawybory, te primaries. W ten wtorek są wybory w Kalifornii i każdy stan ma inną liczbę delegatów. W partii republikańskiej, nie pamiętam dokładnie cyfra, tam jest chyba tysiąc dwieście trzydzieści siedem trzeba delegatów otrzymać, aby dostać nominację e, tej partii. W partii republikańskiej tam jest, e, demokratycznej tam jest chyba dwa tysiące trzysta coś. Póki co w partii demokratycznej Hillary Clinton tam walczy jak lew ostro, ale jeszcze nie otrzymała tej nominacji, ale to otrzyma, to jest kwestia czasu. W partii republikańskiej wszyscy kandydaci się już wycofali, ponieważ nie mieli matematycznie szans już e, tych delegatów otrzymać. E, szansę miał tylko Donald Trump i chyba dwa tygodnie temu przekroczył ten statystyczny próg tysiąc dwieście trzydzieści siedem chyba czy osiem, siedem delegatów i ma już tę nominację. E, po prostu będzie e, wybrany jako kandydat republikański, e, republikanów. W ten wtorek są w Kalifornii e, właśnie primaries. W zasadzie to już nie ma sensu, aby one były prowadzone, bo i, bo i tak, i tak. E, tylko Trump został już na linii ognia, więc on, on tę nominację ma, no ale o Kalifornię trzeba walczyć. Następnie i teraz e, po tych primary będzie jeden kandydat z partii Demok- e, republikańskiej, prawdopodobnie Hillary Clinton, i jeden kandydat z partii republikanów i to będzie na pewno Donald Trump, tylko on został już na, na, na linii ognia. I w listopadzie będą te, te główne wybory. W głównych wyborach wszyscy będą z całej Ameryki głosować na swojego kandydata i tu też troszkę wygląda inaczej. Każdy stan odnośnie populacji tego stanu ma odpowiednią ilość elektoratów. Czy Kalifornia, nie wiem ile, strzelam na to, ma pięćdziesiąt osiem elektoratów, a jakiś mniejszy stan jak Pensylwania, dajmy na to, ma ich dziesięć, bo ilość elektoratów w każdym stanie uzależniona jest od ilości, od populacji tego stanu. I w tym stanie, który kandydat w, z, dostanie największą ilość głosów, zabiera całą tę pulę elektoratów. Nie pamiętam, ile tych elektoratów łącznie tam jest, ale ten, który otrzyma ich co najmniej połowę, w wyborach, wygrywa wybory prezydenckie i w styczniu będzie zmiana prezydenta. A więc tak to po części wygląda. Jak mówiłem, wtorek Wybieram się e, osobiście na głosowanie. Teraz wam pokażę, jak taka karta wygląda. I don't know if you can see it. Tak wygląda taką kartę, którą dostaje się drogą listowną. Ja jestem zarejestrowany jako e, republikanin, a więc głosować mogę tylko na kandydatów e, republikańskich, czyli Donald Trump, Carson, Cruz, Kasich i jakiś tam Gilmore. Ja sobie teraz zagłosuję. A więc oddajemy głos na mojego kandydata poprzez połączenie tych dwóch linii. To i tak tego wysyłać nie będę, bo osobiście będę głosować, ale tak będę głosował. Następnie pakujemy to do koperty. Koperta jest także przez nas, przez urząd wysłany i no to tyle. Mam nieco problemy z znalezieniem dobrego programu graficznego do obróbki zdjęć, do obróbki filmów. Dlatego też mało filmów teraz nagrywam, ponieważ laptop, na którym robiłem, się spieprzył. Muszę jakiś program wykombinować. Jak wykombinuję, to wrzucę jakieś filmy. Dwa tygodnie temu byłem na przemówieniu Trumpa w Anaheim. Nagrałem tam parę filmów, dużo zdjęć, mam jak tam policja działała, więc z tego postaram się wam film w przyszłym tygodniu wrzucić, a może za dwa tygodnie. Na razie tyle. Macie jakieś pytania, walcie do mnie, trzymajcie się, pozdrowienia. Monster z wami. Ok.